Kurczę, no trochę takie jakby nieostre. No tu się coś odbija. No ale kawałek pająka w sumie widać. Na grupę się nada. No, może się i nada, ale pytanie, czy lubicie oglądać takie zdjęcia? No właśnie. Ja zdecydowanie wolę przynajmniej takie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak zrobić przyzwoite zdjęcie swojemu ptasznikowi, to koniecznie zostańcie ze mną. Intro. W dzisiejszych czasach dzięki technologii w smartfonach praktycznie każdy może zostać fotografem i komandosem w Call of Duty. Niestety mimo tego, że aparaty w telefonach są dzisiaj praktycznie bezobsługowe i w trybie auto same robią zdjęcia, to bardzo często fotografie ptaszników wrzucane na fora facebookowe czy na Instagrama pozostawiają wiele do życzenia. Powiem Wam dziś, jak zrobić przyzwoite zdjęcie telefonem, na co zwrócić uwagę, czego unikać, tak żeby nikt nie zarzucił Wam, że zrobiliście zdjęcie ziemniakiem albo mikserem. Pierwsza i najważniejsza rzecz. Nieważne, czy Twój aparat w telefonie ma 12 megapikseli, 20 czy 2. Pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest wytarcie obiektywu. Słuchajcie, niby prosta rzecz i może śmieszyć, ale wiele razy zdarzyło się, że zrobiłem zdjęcie, które gdzieś tam było nieostre, a potem okazało się, że na obiektywie jest odcisk palucha. Kawałek szmatki bawełnianej, koszulka, cokolwiek, wycieramy obiektyw. Pierwsza rzecz. Po drugie i chyba najważniejsze, zadbaj o dobre światło. Słuchajcie, fizyki nie da się oszukać. Aby aparat telefonu na matrycy zapisał dobrze fotografię, potrzeba jest dużej ilości światła. Jeżeli tego światła nie ma, zdjęcie będzie nieostre, a w najlepszym wypadku będzie pełne szumów. Tego nie da się uniknąć przy złym świetle. Ale dobra informacja, nie musisz od razu biec do sklepu i kupować oświetlenia za kilkaset polskich nowych złotych. Wystarczy Ci zwykła lampka biurkowa i żarówka. O ile lampka może być jakakolwiek, nawet zakurzona, o tyle żarówka jest bardzo ważna. Na szczęście w dzisiejszych czasach w każdym markecie budowlanym czy nawet osiedlaku macie bardzo duży wybór żarówek LEDowych i takie też polecam. Unikajcie żarówek tradycyjnych, żarnikowych. Nie wiem, czy one w ogóle jeszcze są w sprzedaży. Mieli je wycofać. Natomiast LEDy są spoko. Kupujcie LEDy. Na co zwrócić uwagę przy wyborze żarówki? Parametrem, który interesuje nas najbardziej, jest temperatura barwowa światła, które emituje żarówka. Wyrażona jest ona w kelwinach. Czyli macie różne cyfry. Tutaj na przykład liczby, nie cyfry. Tutaj na przykład mam żarówkę, która ma 2700 kelwinów, co generalnie jest chyba najniższą wartością, jaką polecam. Jest to już światło lekko żółtawe. Generalnie najlepiej mieć coś w okolicach 5,5 tysiąca kelwinów. To są żarówki używane przez fotografów w studiach 5,5 tysiąca, 6,5 tysiąca kelwinów, czyli światło białe, neutralne lub lekko niebieskie. Unikajcie światła żółtego, które bardzo przekłamuje kolory i później ciężko jest to w postprodukcji wyprowadzić. Najprościej jest kupić żarówkę ze światłem neutralnym. Im więcej kelwinów, tym lepiej. No ja będę dzisiaj walczył z żarówką 2700 kelwinów, czyli takie już absolutne minimum, no ale zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. No dobra, zmontujmy sobie nasz zestaw fotografa. Pamiętajcie, żeby wyłączyć lampkę z sieci. Nie chcemy dostać nagrody Darwina. Za to nie płacą. Dobra. Światło mamy już zmontowane, więc kolejną rzeczą, którą musicie sprawdzić, są ustawienia aparatu w telefonie. Zadbajcie o to, żeby zdjęcia zapisywane były w największej dostępnej w waszym telefonie rozdzielczości. To bardzo ważne. Jeżeli nie masz pojęcia o fotografii, nie wiesz, co to przysłona, co to jest ISO i co to jest czas naświetlania i jak te rzeczy ze sobą zgrać, ustaw tryb auto. Tryb auto generalnie w większości współczesnych telefonów radzi sobie bardzo dobrze, pod warunkiem, że mamy dobre światło. Koniecznie wyłącz lampę błyskową. Nie robimy zdjęć z flashem z telefonu, a to dlatego, że flash bardzo przekłamuje kolory, spłaszcza wszystko, nie da się już wiele z tym zrobić na etapie postprodukcji. No i w przypadku terrarium, gdzie wszystko jest ze szkła, no flash po prostu się odbija. Jest to nieładne, wyłączcie flash. Kolejna bardzo ważna rzecz, o której w sumie wiele osób zapomina, to kompozycja i kadr zdjęcia. Nie róbcie zdjęć na zasadzie byle cyknąć. No przecież chcecie pokazać tego swojego ptasznika jak najlepiej. Jeżeli nie macie jakiejś artystycznej wizji kompozycyjnej, to zadbajcie o to, żeby pająk był na środku zdjęcia i żeby mieścił się cały na zdjęciu. Ustaw proporcję obrazu 3 do 4. Wtedy wykorzystasz najlepiej możliwości swojego telefonu i matrycy 12-megapikselowej, bo zakładam, że większość telefonów ma teraz 12 megapikseli. Nie próbuj zrobić zdjęcia swojego pająka od krawędzi do krawędzi kadru. Zostaw sporo miejsca ze wszystkich stron, wtedy na etapie postprodukcji możesz po prostu wykadrować to tak, jak będziesz chciał. Nigdy, ale to przenigdy nie używaj zoomu w aparacie. Ustaw na 0 i tak rób zdjęcia. Później wykadrujesz. Jeżeli robisz zdjęcie na Instagrama, nie ustawiaj proporcji 1 do 1, czyli kwadrat od razu. Później wykadrujesz. I ostatnia bardzo ważna rzecz. Nie używaj filtrów do robienia zdjęć. Filtr można wrzucić później zawsze, w każdym momencie. Natomiast kiedy od razu zrobisz zdjęcie z filtrem, no to potem już nic z tego nie zrobisz. Jeżeli uda Ci się uchwycić jakiś super kadr, bardzo rzadki, a zepsujesz to filtrem, no to pozamiatane. Fajną rzeczą przy robieniu zdjęć pająkom jest statyw do telefonu. Taka bardzo prosta konstrukcja. Plastikowe dziadostwo pewnie zaraz się rozwali, ale kosztowało chyba 10 zł, więc nie ma co płakać. Czemu fajna? Po pierwsze, unikasz ruszania telefonem, a po drugie masz dwie wolne ręce, co jak wiadomo przy manewrowaniu z ptasznikami jest bardzo przydatną rzeczą. Statyw.
Cięcie. No okej, mamy więc telefon komórkowy z ustawionym aparatem. Prosty statywik, improwizowane oświetlenie. Ja za chwilkę to wszystko podłączę. Wyłączę moje oświetlenie, żeby nie było, że wyniki są zakłamane. I zrobię kilka zdjęć samiczce Tliltocatl vagans. Potem ją tradycyjnie nakarmię, powiem o niej kilka słów. No to ja śmigam wyłączyć to, włączyć tamto. Widzimy się za chwilę. No dobra, jesteśmy z powrotem. U Was minęła chwila, u mnie w zasadzie cały dzień. Muszę nagrywać jeszcze raz, bo wczorajsze nagrania niestety szlag trafił. Ale no cóż, czego się nie robi dla Was. Ok, zanim zaczniemy, taka informacja, przed chwilką wróciłem do domu i przywiozłem sobie coś nowego. Nie powiem Wam, co to jest, zdradzę tylko, że jest to duże, kudłate i ma piękne złoto-zielone kolory. Jak skończę nagrywać ten film, to pewnie będę tę samiczkę nową przekładał. Jeżeli chcecie zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach i napiszcie, co to może być. Pamiętajcie, złoto-zielone, piękne i niezbyt popularne. Ale dobra, wracamy do robienia zdjęcia. Mamy włączoną lampkę. Pewnie na filmie widzicie to, o czym mówiłem wczoraj. Żarówka 2700 kelwinów i pewnie widać, że to światło jest żółte. Natomiast no cóż, mam taką żarówkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ustawienia telefonu. Tak jak mówiłem, obiektyw wyczyszczony, flash wyłączony, zoom na 0, proporcja obrazu 4 do 3 i jako że używam statywu, to ustawiłem sobie samowyzwalacz na 2 sekundy. Wagansik czeka, jest pewnie głodna, ale najpierw musi trochę zapracować na jedzenie. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Otwieram terrarium. Nigdy nie róbcie zdjęcia przez szybę czy przez zamknięty pojemnik. Z racji tego, że zobaczcie, żeby nie wiem jak dbać, to niestety zawsze są jakieś tam odciski palców na szkle, a to brzydko wychodzi na zdjęcia. Penseta, pamiętajcie o tym. Mamy wagansa, mamy włączoną żarówkę. Jak ustawić światło? Na to nie ma reguły, musicie eksperymentować, musicie zrobić to tak, żeby było dobrze. Ważna rzecz, nie róbcie zdjęcia bezpośrednio pod światło.
To jedna rzecz. I druga rzecz, nie stawiajcie lampki za aparatem, żeby telefon, ręce czy cokolwiek, czym manewrujecie przy terrarium, nie rzucało cienia na pająka. Generalnie, żeby nie było cieni na zdjęciach. Kolejna ważna rzecz. Nie ustawiajcie telefonu zbyt blisko pająka. Tryb auto ma to do siebie, że ma wybiórczą głębię ostrości, więc jak za blisko ustawicie, no to on skupi swoją ostrość na jednym jakimś punkcie i reszta może być nieostra. Im dalej ustawicie, tym ta głębia ostrości będzie większa. W trybie ręcznym można to ustawić lepiej, natomiast my tu robimy najprościej jak się da, czyli lecimy na auto. Dobra, ja tu trochę pomanewruję. Dobrze by było, żeby ta samiczka przeszła nam trochę dalej, żeby było ją lepiej widać. Ja ją postaram się troszkę przesunąć, ale pewnie zaraz się postawi. Chociaż jest wyjątkowo spokojna do momentu, aż w pobliżu nie ma jedzenia. No ale to jest vagans, więc zaraz zobaczymy. No, mała, przesuniesz się trochę? No, przesuń się trochę dalej. Nie, nie chcesz? Będziesz się stawiać? No, kawałek dalej. No. Przesuń się, przesuń się. O, widzicie? To jest vagans. Ale dobra, przesunęła się. <clears throat> Pomanewrujemy trochę światłem. Myślę, że od góry będzie najlepiej. Ja nie chcę Wam tutaj zasłaniać, tak żebyście cokolwiek widzieli. Dobra, myślę, że to może być fajne ujęcie. Jeszcze jedna ważna rzecz przy robieniu zdjęć telefonem. Nie wiem, jak jest w innych modelach, natomiast w moim Samsungu i podejrzewam, że w większości telefonów jest tak samo. Jeżeli klikniecie gdzieś na ekranik, pojawi się taki kwadracik i on ustawi ostrość. Pamiętajcie o tym, wtedy macie pewność, że zdjęcie będzie na pewno ostre. Dobra, światło jest od góry. Pająk wygląda chyba ok. No to próbujemy. Pamiętajcie, z tym światłem, no należy trochę poeksperymentować, pokombinować różnych kątów. Nigdy nie wyjdzie Wam to jedno idealne zdjęcie. Lepiej jest zrobić 10 ujęć i później wybrać sobie to najfajniejsze. Lecimy dalej. Dobra, ja sobie sprawdzę, jak tutaj ostrość nam wyszła na zdjęciu. Czy wszystko jest ostre? Wygląda na to, że tak.
Odsuniemy trochę, zrobimy dalej. Z większej odległości. Polska języka, trudna języka. Dobra, ostrość. I lecimy. Spróbujemy trochę pomanewrować tym światłem. Pamiętajcie zawsze, żeby wybrać tę ostrość. I ciach, lecimy. Dobra, ja sobie zrobię jeszcze zdjęcie z ręki. Ta żarówka wbrew pozorom daje sporo tego światła, więc niewykluczone, że z ręki zdjęcie również będzie ostre. No dobra, wydaje mi się, że mamy to. Ja teraz wrócę do normalnego oświetlenia. Powiem Wam, co dalej z takimi zdjęciami zrobić, a później nakarmimy sobie naszą samiczkę. Dobra. No dobra, nastała jasność. No to szybko obrobimy zdjęcie i zobaczymy, co nam z tego wyszło. Wybrałem jedno zdjęcie, które moim zdaniem wyszło w miarę przyzwoicie. Całość jest, jak widać, ostra. I co dalej z takim zdjęciem ja robię? Korzystam tutaj z standardowego Samsungowego edytora, który jest w każdym telefonie. Wybrane zdjęcie edytujemy, prosta rzecz, kadrujemy. Jako że ja będę wrzucał je na Instagrama, więc wybieram proporcję 1 do 1, czyli kwadracik. Ustawiamy sobie ptasznika na środku, bo czemu nie? Tak jest najprościej. Jak nie macie, tak jak mówiłem, jakiejś artystycznej wizji, to ustawcie go po prostu na środku. I co? Zapisujemy zdjęcie. Zobaczymy sobie, czy można coś z kolorami tutaj zrobić, chociaż ono wygląda w miarę przyzwoicie. Jest troszkę pożółkłe, no ale to tak jak mówiłem, kwestia żarówki. Zobaczymy, czy z balansem bieli tutaj można coś zrobić.
Delikatnie wejdziemy w niebieskie światło. Ok, myślę, że teraz będzie w miarę neutralnie. I zobaczcie, są szczegóły, no tyle na ile można wyciągnąć szczegóły ze zdjęcia robionego telefonem w warunkach prowizorki. Natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo przyzwoite zdjęcie i na pewno nie będzie wstydu po wrzuceniu go na Instagrama czy na Facebooka. I to w zasadzie na tyle. Proste. Ok, to teraz przejdźmy do tego, na co chyba wszyscy najbardziej czekają. Nakarmimy sobie naszą samiczkę i powiem Wam o niej kilka słów. Tliltocatl vagans. Czy nadaje się na pierwszego ptasznika? Moim zdaniem tak. Zresztą był to też jeden z moich pierwszych ptaszników. No ale małe ale, jest uważana za stosunkowo agresywnego ptasznika. No i tutaj się z tym zgodzę, co zresztą też mieliście okazję widzieć przy próbie przesunięcia jej w kadrze. Potrafi się czasem postawić, ale tutaj reguły nie ma. To jest kwestia osobnicza, może się trafić osobnik łagodniejszy, może trafić się osobnik o większym temperamencie. Napiszcie mi w komentarzach, jakie wy macie doświadczenia z wagansami. Dużym plusem na pewno, jeżeli chodzi o ten gatunek, jest niska cena. One są bardzo tanie i bardzo łatwo dostępne. Chyba każdy sprzedawca ma w swojej ofercie wagansa. Co jeszcze? Vagans stosunkowo szybko rośnie. To chyba najszybciej rosnący gatunek z rodzaju Tliltocatl ex brachypelma, tak? No przynajmniej moja bardzo szybko urosła. No i dodatkowo nie ma problemu z karmieniem. Ona je zawsze i praktycznie w każdej ilości. Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby robiła sobie jakieś dłuższe głodówki. No pomijam tutaj krótki czas przed wylinką, tak? Kiedy to jest normalne, że ptaszniki nie jedzą. Natomiast u niej najdłuższy taki okres to był chyba tydzień czy 12 dni, z tego co pamiętam. Co jeszcze? Nigdy się nie zakopała, zawsze siedzi na wierzchu. Ale to też są cechy osobnicze, tak? Widziałem filmy, gdzie wagansy siedziały zakopane pod ziemią. Także tutaj reguły też nie ma. Może się wam trafić osobnik, który będzie tak jak moja fajnie wyeksponowany. Może się wam trafić osobnik wstydliwy, który będzie wolał zakopać się pod ziemią.
No i najważniejsze, vagans to piękny ptasznik. Zobaczcie sami, no to połączenie aksamitnej czerni i tych pomarańczowych, a w zasadzie no prawie czerwonych włosków na odwłoku jest po prostu genialne. Ja jestem zachwycony. No dobrze, moi drodzy, wydaje mi się, że udało nam się zrobić dosyć fajne zdjęcie przy zastosowaniu bardzo prostych, chałupniczych metod. Przypominam, lampka biurkowa i zwykła żarówka do kupienia w każdym sklepie. Nakarmiliśmy samiczkę. To w zasadzie na dzisiaj by było tyle. Przypominam, że jeżeli jesteście zainteresowani tym, co siedzi w tym kartonie i chcecie, żebym zrobił odcinek, w którym odpakowuję tę samiczkę, i nie byłbym sobą, gdyby odcinek był poświęcony tylko temu, więc na pewno coś fajnego wymyślę. Natomiast jeżeli chcecie, napiszcie mi w komentarzach i jeżeli wiecie, co to może być, przypominam, kolory zielone i złote, a nawet takie złoto, fioletowo-różowe, no jest, jak ona jest piękna. Jeżeli wiecie, co to jest, napiszcie w komentarzach. Jeżeli ktoś trafi, będzie super. Nie mam nagród, to nie jest konkurs. Okej, jeżeli uważacie, że ten odcinek był przydatny i jeżeli postanowicie zastosować się do moich rad, co będzie moim wewnętrznym sukcesem, to bardzo, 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 bardzo się cieszę, że mogłem pomóc. I co? Jeżeli się Wam podobało, zostawcie suba, łapkę w górę albo napiszcie, co mógłbym zrobić lepiej następnym razem. Od razu mówię, że nie będę mniej gadał, lubię gadać. No dobra, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!